Widać, że to spotkanie zwołano w trybie przyspieszonym.
Dzisiaj rozmowy z władzami miasta Zielona Góra.
Rada Powiatu zebrała się w sali konferencyjnej w starostwie. Od głosów radnych zależy przyszłość procesu połączenia. W sali czuć napiętą atmosferę.
Każdy ma swoje jakieś tam aspiracje.
Podczas tego spotkania Rada Powiatu ma informację o tym, że 2 godziny wcześniej Rada Miasta wywiązała się ze składanych deklaracji i zgodziła się przejąć od powiatu część zadań, które dla starostwa były dużym obciążeniem.
Takie jest moje zadanie, taki mój obowiązek wobec powiatu. Po to tutaj jestem, aby dbać o interes powiatu i o interes jego mieszkańców. Nie mogliśmy dopuścić do tego, aby w wyniku tego połączenia powiat po prostu stracił i nie mógł realizować swoich zadań.
W czasie połączeniowej sesji w starostwie pojawił się prezydent Zielonej Góry, byli też zielonogórscy radni. To pokazuje, jak ważna dla miasta i miejskich radnych była decyzja Rady Powiatu.
Musimy pamiętać o tym, że tak naprawdę i powiat, i miasto, i gmina to jedna rodzina. Musimy z sobą znaleźć zawsze tą nić porozumienia. Nigdy nikomu z nas nie zależało przecież na tym, żeby doprowadzić do sytuacji takiej, iż w przypadku zmiany granic dojdzie do dużych problemów na terenie powiatu.
Rada Powiatu po krótkiej dyskusji pochyliła się nad uchwałami integracyjnymi. Tu, podobnie jak w mieście, nie było niespodzianki. Powiat wyraził pozytywną opinię dla procesu połączenia.
Wreszcie coś w Polsce się udało między samorządami, bo tak to każdy ciągnie swoją stronę, a tu się okazało, że można wspólnie, a przy okazji no, parę rzeczy, które byłoby ciężko zrealizować, może szybciej się zrealizuje.
Po tej decyzji Rady Powiatu pierwszy w historii kraju zgodny proces połączenia dwóch samorządów zależny jest wyłącznie od decyzji Rady Gminy.